Siemano mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta. Jestem dzisiaj na Polach Mokotowskich, gdzie chciałem Wam pokazać blachę, na której są wrzuty. To co, żeby nie przedłużać, zaczynamy. Jest godzina dziesiąta rano, ale jest już dosyć słonecznie. Chciałbym Wam pokazać tę oto blachę, która jest za mną. Jest ona od mniej więcej roku. Tutaj stoi, tutaj kiedyś były kluby, jak i stare baseny Skry. A ja pokażę Wam tę oto pracę. Tu mamy Troa Prediego, Bajser. Słuchajcie, muszę uważać, żeby nie zostać przejechany, ponieważ jest dosyć duży ruch. Ogólnie Pola Mokotowskie to jest miejsce, w którym warszawiacy chillują, przychodzą na grille, koce i inne akcje. Jeżeli chcielibyście zobaczyć relacje z tych budynków, które były kiedyś za tym parkanem, ogrodzeniem metalowym, zapraszam do moich wcześniejszych relacji. Naprawdę są fajne prace, jest co oglądać. Tu mamy Duśkę Zło, jej charakterystyczne oczy. Czy te oczy mogą kłamać? Tutaj możecie też zaobserwować odpryski, zobaczcie. Jest to spowodowane tym, że blacha była przemarznięta i po prostu lód odmarzł i farba odpadła razem z mrozem, z lodem.
Zobaczcie, w tym przypadku jest właśnie to samo, o czym mówiłem wam przez chwilę. Czekajcie, zejdę trochę w cień, bo nic nie widzę. Dochodzimy, słuchajcie, już do końca, więc to jest tylko taki, można powiedzieć, szybki strzał. Tutaj zobaczcie właśnie, tutaj były te budynki, które kiedyś wam kręciłem, tu były pustostany. Tam z tyłu też jest stadion Skry, który też wam kręciłem, więc jeżeli chcecie, mogę wam podesłać linki lub po prostu sobie sami sprawdźcie, jak to wyglądało. A naprawdę było bardzo, bardzo dużo prac tutaj. Tu mamy również oczy zło i srebro OK Crew w takim oto śmietniku. Tu mamy jeszcze Szymana, zobaczcie, jak ktoś go przejechał. Akurat ta praca Szymana bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo. Szyman robi grafiki, które nakleja na street. I tu mamy jeszcze ostatnią pracę U K S-ów. Zdecydowałem wam się pokazać jeszcze jedną miejscówkę, jest to również blacha, tylko y, można powiedzieć, że obok y, Pole Mokotowskie są tak jakby y, przebudowane w całości, więc y, trochę y, tych ścianek jest. Ja wam po prostu wybiorę tylko najciekawsze wrzuty, żeby nie pokazywać tak zwanych mazańców. Tutaj zobaczcie, z tyłu jeszcze jest widok y, na centrum. Tu mamy taki wybieg dla psów, ludzie też również y, siedzą na kocach.
Słuchajcie, w taki sposób oto doszliśmy do końca. Pokażę Wam teraz fajne zjawisko występujące czasami w graffiti, a mianowicie patchwork z wrzutów. Niektóre po prostu przęsła są poprzestawiane, więc naprawdę fajnie to wygląda kompozycyjnie. Jeszcze zobaczymy tylko, co jest z tej strony na pudle. Ogólnie na takich pudłach kiedyś były fajne wrzuty urana, niestety już ich nie ma teraz. No ale graffiti sztuka efemeryczna, więc nie ma co się dziwić, że co jakiś czas po prostu znikają i pojawiają się nowe. Akurat chyba w tym miejscu nie było urana, tylko w drugim, a mogę się mylić. Chociaż chyba tutaj też urek był wrzucony, z tego co pamiętam, na tym pudle. I ostatnia strona U K S. Dziękuję, że ze mną byliście, mordeczki. Trzymajcie się, życzę wam udanego dnia. Elo!